Najlepszy.
Kurwa!
A z Błażejem tak się witamy, kurwa. Widzisz, tak jest jego mózg skonstruowany, że jednak się zaśmiał, kurwa, czaisz.
Ej, wiecie, co tak smakuje? Jak czasami wam szampon ścieknie w trakcie mycia głowy, nie? Pykasz akurat ślinę, ty. A spróbuję, bo będziemy robić test piw.
Co jest, kurwa?
Ale czy nie żyjemy w świecie magii? I teraz równocześnie jak wąchasz moją pachę, wkładaj mi brodę w dupę.
O, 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 o! Spierdalaj, kurwa!
Wybucha alkomat.
Promocja sportu, tak?
Weź, zmień.
Znasz już hasło.
Nazwę.
A nazwę, idiota! Idiot! Ty idiot!
A ty nie masz, kurczę, w dupie jakiegoś komunikatora, że oni ci klikają i jaka cena jest?
tak.
Ma, Bartek mu wysyła.
I ty wyczuwasz po prostu w dupie.
Bartek mu wibrację
brzęczenie.
Kurwa, mogłem im
Kaja! I Kaja w warkoczach chodzi, kurwa, codziennie.
Bufon.
Nie.
Przecież dywany były, kurwa, fajkami przesiąknięte.
A ty, Saker, kiedy ostatnio piłeś? Bo mi się przypomina historia z działki, mnie tam nie było, że jeszcze z Maratem piłeś i że to już był taki <laughs> ostatni twój melanż.
<laughs> Mógł być.
Że tam wyszedł z ciebie demon.
To mógł być.
Czekaj, Sakeron? Jak się ten demon nazywał? Sakeron?
Pamiętam.
Wszystko.
Zażygaliśmy mu kwiatki na tarasie i wszystkie zgniły, kolejnego dnia. <laughs> Każdy szedł tam żygać, nie? Ty byłeś.
No, ale nie żygałem.
No,
A moje uzasadnienie jest takie, że dlatego wybiera do końca życia mówić szeptem, bo jego mózg jest tak skonstruowany, że on nie potrafi się nie śmiać głośno, nie drzeć japy.
Czyli wszyscy wybieracie, że mówi szeptem?
On nie powie tak. No.
A uzasadnienia no są jakie są, no potem do nich wrócimy.
A czekaj, ty powiedziałeś, że on wybiera mówić szeptem, bo nie umie nie drzeć japy?
On by tak powiedział o sobie?
Dobrze rozumiem?
No jego mózg jest tak skonstruowany, że on nie potrafiłby się nie śmiać.
ale nie
To on by tak powiedział?
No ale musi mówić szeptem, czyli nie może drzeć japy. To nie kumam.
Ale jak drzesz japy, to drzesz japy. Jak mówisz, to mówisz. Drzesz japę, śmiejesz się, to nie jest mówienie. Czaisz?
Czaję.
No tak.
Czaję.
Pytanie numer 3. Wybieram mówienie szeptem do końca życia. Bez śmiechu byłoby ciężko, natomiast tutaj no, zrobiłoby się jakąś
A czy nie możesz śmiać?
misję.
No, wiesz,
Troszeczkę by się przeniosło mowę stąd tutaj i nawet myślę, że to byłaby trochę moja nowa osobowość. Zrobiłbym z tego jakieś po prostu jakąś rzecz z tego. To już jest szept. Mogę tak mówić, nie? O, bardziej stąd, do końca życia. Tak mówimy, nie? I przy okazji mogę nagle ktoś... <laughs>
Czekaj, moglibyśmy to jeszcze raz obejrzeć, bo chyba...
No właśnie, Widzisz, tak jest jego mózg skonstruowany, że jednak się zaśmiał, kurwa, czaisz?
chyba mnie to przerosło.
Kurwa, inteligencja! A idziemy zajrzeć do brandingowców?
No.
Bo to też jeden z moich ulubionych działów, bo jest siedzi tutaj.
Witajcie brandingowcy.
Ruszyło cię
Jak leci brandingowcy?
Naprawdę.
Siema, was można pokazywać na kamerach. Zobaczcie, tak się witamy.
Kuba, Pawka.
Siema! Zobaczcie, tak się witamy.
Kto jest najlepszy?
Pawka, kurwa!
Z Błażejem tak się witamy, kurwa.
Dzik jest najlepszy, wow.
Rządzicie panowie.
Namaszczam cię.
Rządzicie panowie.
Będziesz najlepszym grafikiem w historii.
A Pączek, ty jesteś tu pierwszy raz?
Dział nie do rozwoju rządzi, znaczy czekajcie, dział brandingu rządzi. No nie, no nie ma, naprawdę nie ma czegoś...
Wieprzowina?
Czegoś co...
Zakończmy już tą...
Złote łuki, nie? Żeby się pojawiło u nas na twarzach też.
Jeszcze...
Może powąchajmy.
O matko święta, weź pokaż to, Wojtek, musisz to zobaczyć.
Jakbyśmy dzieciątko wieprzowe zawinęli, kurwa.
Akurat się święta zbliżają.
Dawaj je potulimy i odłożymy. Po prostu je ukuj do snu, kurwa, i rzuć tam. Nie testujmy tego.
Kurwa, ja bym zrobił coś takiego, że serio bym tego nie testował.
No nie testujmy.
To nie ma sensu. To nie ma sensu.
Możemy tego nie testować.
Fajnie, mi się podoba to.
Robimy taką rundę, że Krystian to testuje, a my patrzymy z bliska na niego. Dawaj, spróbujmy jakąś ulicę znaleźć.
Kurde, tu jest jakaś happy...
Jakaś
czekaj, 59. urodziny Singapuru.
Nie, to będzie stolica Singapuru.
Dawajcie coś
No ja wiem, ale ulicę spróbujmy znaleźć.
Może Coś.
Mamy czas. No dawaj, Clementi szukamy.
Dawaj, dawaj, Robert.
Dawaj, Clementi szukamy.
A, no to Singapur, tak. Biało-czerwona flaga z takim księżycem i gwiazdki, tak, to Singapur.
No kurde, Nie.
Wiesz, gdzie jest Singapur? Jak masz Malezję, Malezja jest na dwie części podzielona.
No to gdzie... No, tylko...
I na końcu, na dole tej lewej części jest Singapur, tak.
to na dole, Dobra.
O, tam, czekaj. O.
Czekaj.
Clementi.
Kurwa, jest mi trochę głupio, ale bardziej mi się to podoba niż jest mi głupio.
Ej, Island, to jest to, nie? Tutaj. I tu jest to, patrz.
No, ciut wyżej chyba jest ta ulica.
Tu jest
I ciut wyżej jest ta ulica. I ciut wyżej gdzieś.
A my na trzy ekrany, kurwa, i sześć głów.
gdzieś tu jest ta ulica.
Dobra, jak masz Singapur, nie?
No.
To daj tak bliżej dołu Singapuru i tak troszeczkę w prawo.
Jakiś Nanhua High School, to niewiele ci.
Nanhua znaczy południowy kwiat po chińsku.
Kościół, kościół, kościół!
Church of Holy Cross.
Kościół, szybko!
No co?
600 metrów.
Zajebiście, kurwa!
I oczywiście pamiętajcie, że jest, ja przynajmniej, myślę, że chłopaki też, uważamy, że żyjemy w magicznym świecie. Jestem jak najbardziej otwarty na świat magii. To, że jesteśmy teraz na kuli, panowie, gwiazdy, oceany, niezbadane, jak się okazuje.
Tak.
To dla ciebie, Hubert, zrób z tym, co chcesz.
Ale czy nie żyjemy w świecie magii? Ej, wiecie, co tak smakuje? Jak czasami wam szampon ścieknie w trakcie mycia głowy, nie? To jest taki posmak.
Co ty go zjadasz,
To jest taki posmak.
To jakiś balsam do ciała.
No, przełykasz akurat ślinę, ty. Akurat przełykasz ślinę i coś takiego, nie?
Trochę balsam do ciała.
Nie, nie fajne, nie fajne, nie fajne.
Jaka ocena, Robur?
A spróbuję, bo będziemy robić test piw.
Dam.
Ile mam czasu? 5 sekund?
SK. Kropka SK. Kropka SK.
Nie kliknąłem?
Nie kliknięte, panowie, nie kliknięte.
Kliknąłem. Szkoda, kurwa. No nic.
Ale blisko byłeś.
Co to było? Słowacy?
Słowacy SK. Możesz grzać silnik.
Ej, możemy powtórzyć, bo kurwa chciałem kliknąć i patrzcie tu, co się dzieje. Ej, ale serio?
Na luzie, na luzie, na luzie.
Podejdziesz, Wojtek? Zobacz.
Dobrze, dobrze to zrobiłeś.
Dawaj teraz też przełóż.
Uwierzyli wszyscy, uwierzyli.
Jak nie będziesz pewien, to przełóż jeszcze dalej.
Continue.
Mamy pilot, to ja ewentualnie wyłączę telewizor, jak będzie.
Czy jesteście gotowi?
Jestem gotowy.
Nie słyszałem.
No to...
Czy jesteście gotowi?
Jesteśmy gotowi.
Ciężkie to jest.
Koniec!
Co jest, kurwa? Ty!
Zatrzymaj Kciuki, trzymaj kciuki, obręcz złap dobrze.
Ile to waży? Nie podałem się nadgarstek, ale wybaczam ci go, bo wiem, co kurwa robiliście przed chwilą.
Co mój kuromercie?
Ale zobacz, że patrz, że on trzyma równo, a patrz tu, patrz tu.
A do jakiego poziomu można? Do jakiego poziomu można jeszcze?
Odrzucania, ty.
Weź go pociągnij do siebie. Dobrze.
Robert, Robert, twoja prawa ręka przestaje mi się podobać.
Zobacz tam.
No ale Michał opuścił. Przestała mi się twoja prawa ręka podobać, ale nagle Michał opuścił. Więc no daję wam, bo ty jeszcze byłeś...
Ja trzymałem tak samo jak on.
Jeszcze byłeś w miarę, wiesz.
Dobra, ja odrobię.
A Robert, będziesz z nim BJJ robił, wiedząc, że wieprzowinę je z maka?
Nie, nie. Po prostu teraz.
O, ale pierdy będzie miał dzisiaj.
A ja dzisiaj z nim nie robię, ale jutro prawdopodobnie.
Do jutra będzie miał.
Wiesz, Ja z niego wyciskam.
Po tym?
Brabo, cyk. I wyciskam Z niego.
Brabo?
Brabo.
On odklepuje, chwilę na oddech daje i jeszcze przyduszam.
Brabo dunks.
Odklepuję i jeszcze przyduszam go.
Wczoraj mieliśmy, czy to przedwczoraj było, mieliśmy fazę, że wy tam coś tam robicie i Błażej ci coś tłumaczy, nie? I mieliśmy już taką głupawkę, że on ci tłumaczy i tak, dobra, teraz złap mnie pod udo i teraz równocześnie jak wąchasz moją pachę, wkładaj mi brodę w dupę, nie?
Całą.
I że całą brodę, no i dawaj jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Całą. Do końca.
I odklepuję.
Przytrzymaj mnie za szyję. <laughs> Mocniej,
Nie wyjmuj, nie wyjmuj. Jeszcze tak było.
Może cicho będzie, to coś zrobił zadanie jakieś.
Mam go tutaj! Robur jest!
Spierdalaj, kurwa!
Ostatnie sekundy!
Spierdalaj, kurwa, nie znalazłeś mnie! Koniec! Zaglądał tu wcześniej. To gnój. Kurwa, 15 sekund, ja pierdolę.
Jakieś gospodarcze.
15 sekund, ja pierdolę.
Saker gdzieś był. Tam w serwerowni byłeś?
Byłeś u mnie.
Kurde.
Trzeci raz wchodził.
A ja już mówię, nie, do serwerowni nie ma sensu. Tak myślałem. A gdzie byłeś?
Łatwe miejsce.
No łatwe miejsce.
Łatwe miejsce, kurwa.
A trzeci raz wchodził, kurwa, nadziei mi zrobił i teraz jest rozczarowanie.
Tutaj nie można wejść, ponieważ...
Tutaj są produkty.
Trzy osoby mają kody i klucze, żeby to uruchomić.
Tu są też receptury naszych produktów.
Żeby zamek uruchomić do wejścia.
Generalnie wszyscy musimy się zebrać tutaj jak taka drużyna pierścienia, żeby móc otworzyć te drzwi.
Nie wiem,
Znaczy, mogę pokazać, jak to działa. Tutaj jest taki czujnik.
Skład bąków owcy jest potrzebny najpierw.
Ale musisz zdjąć.
Specyficzny.
O, widzicie?
Bo jak ty przystawisz dupę, to te molekuły są wchłaniane przez zamek.
Ale nie możemy tam wejść, bo tam są produkty konkurencji Generalnie nie, jest na odbyt. Jest taka kamera, wchodzi po prostu do środka i sczytujemy linie papilarne z odbytu.
Co ty pierdolisz? Ja zawsze myślałem, że to chodzi o skład twojego smrodu z dupy.
Wiesz, tak naprawdę ograniczysz, minimalizujesz ryzyko, wiesz, bo nawet wiesz, nawet jak Robur powiedzmy nie ma dostępu, bo nie chciał odczytu robić.
To ja dopiero się dowiedziałem.
No i minimalizujesz zawsze ryzyko, że to dojdzie do szerszego grona.
Jak ty właśnie dajesz tam dupsko, to jeszcze muszę mówić te słowa, że musisz zdjąć spodnie. Że to jest ten klucz cały.
Nie zdradzajmy całego.
Ale jeszcze jest jeden klucz.
Jeden klucz jest jeszcze.
Ale to już zostawmy widzom, który to jest trzeci klucz.
Królewskie kojarzy mi się, że w pewnym momencie Legia przejęła, nie? Że to był jej główny sponsor.
Jestem fanem. Jestem fanem tego klasyka, ale...
To ja nie pamiętam takiego momentu. Myślałem, że oni od zawsze byli.
Było takie przejście, I nagle wybiegałem bardzo dawno temu.
A kiedy to było?
No gdzie?
Przejście na Królewskie?
Przecież mam koszulkę.
Za siedmioma górami.
Dawno było. Dawno, dawno było, Daniel.
Promocja sportu, tak?
Ty, właśnie ogarnąłem, że Właśnie ogarnąłem, że na piwie jest piłkarz.
I McDonald's, kurwa.
Czaisz propagandę?
Co to jest za absurd, że na piwie jest piłkarz?
Królewskie i McDonald's.
Ile słów?
Kurwa.
Kurwa dwa. Widzę hasło, widzę hasło.
Shadow boxing.
Weź, zmień.
Znasz już hasło.
Knockout. Walka owcy.
Dobra, trener Raubo, no ja mam punkt, dawaj, next.
Tak jest.
Nie schowałeś, to mówię.
No i gites. Trzeba było, zobaczyłem, że długie to ten.
Ty, ale wiesz, że on Ty, ale to jest
Odrzuciłem.
Naturalna kulturystyka.
Tak.
Ja pierdolę.
Typ, ty, wiesz, zamiast ten, przykład naszej branży, no bo jesteśmy na co dzień, napoje, nie? Chcemy robić zero napoje, też jest w tym jakaś misja, żeby ludzie nie pili cukru. No bo wiemy, że to jest bez sensu dla większości ludzi, żeby pić cukier. Co robią? No dorzucają ci podatek cukrowy. Kolejna rzecz do myślenia, do tego strata w kasie, co w zachodzie mają? No nie mają cukrowego, tak? Kolejny temat, butelkomaty, nie? No teraz już mamy spotkania, musimy rozstrzygnąć ten temat, jak to egzekwować w kolejnych latach, czyli to już wykorzystuje jakieś zasoby firmy. Już kilka osób w firmie myśli, kurwa, o tym, co ma się stać z butelką już po zakupie. A Amerykanin co myśli w tym czasie? Weź, kurwa, tutaj skocz motorem, kurwa, z kutasem na wierzchu, tutaj pójdą płomienie i kurwa się zesraj. Że i sprzedamy, kurwa, 10 milionów puszek więcej dzisiaj, nie? I przy okazji jeszcze, kurwa, przepal tyle CO2, że zaczadzimy się, kurwa, tutaj, nie?
Pijcie, uważajcie, wykrzywi was. Słone piwo.
Co ty gadasz? A to jest smacznie wygląda.
O chuj.
Co jest, kurwa?
Z wodą morską.
Co to kurwa jest?
Naprawdę? Słone?
O nie, to jest... O Jezu, to jest To
Z chęcią to...
Wiesz, jakie mam wspomnienie?
jest pierwsze zero.
Ty, co to kurwa
Ty, jest tak słone. Pamiętam, jak mieliśmy kocenie na obozie z piłki ręcznej.
Fu.
Pierwszy wyjazd sportowy i była kocuwa.
Ale
Posłuchajcie mnie, była kocuwa.
Słuchamy.
I było coś takiego, że nie pamiętam co, ale zjadło...
Świetna historia.
A, i był gulasz.
Kurwa.
Jaget. Była ten, do zjedzenia było ten, robili jakiś gulasz.
Gulasz, no.
I teraz ty zjadłeś ten gulasz i on był w chuj ostry. No i naturalne jest, że tak był ostry, że szukałeś, żeby od razu się napić. I dawali ci wodę od razu. I ty nic nie podejrzewając, przechylałeś tą butelkę wody, a tam było najebane sama sól z wodą.
O kurwa.
I to jest kurwa to, nie?
To jest to, no.
I to jest...
I to jest ocena?
I to jest ocena 1 na 10.
Bliżej, bliżej i wyżej. Zobacz, tak jak rzeka idzie, patrz, tu masz w lewo rzeka idzie.
W prawo.
Wyżej, tam gdzie masz aż kadry, ham, kurwa.
sekund.
Wyżej, wyżej trochę, o centymetr wyżej. Tu? Jeszcze troszkę wyżej.
A to?
Tak, tu.
No zobaczmy, kurwa, bliżej byli.
240 metrów.
On sobie myśli, kurwa, ale się rozgrzali, ty.
Ja pierdolę, dobry jest.
Kurwa, aż tacy dobrzy są?
Ej, poczekaj. Wiesz, czym się kojarzy to? Był taki bar chiński przy Nowotelu, gdzie płaciłeś 50 zł i miałeś szwedzki stół nielimitowany.
Czekaj, Stół?
I tam było również... Kojarzy mi się, że było... <laughs> Kojarzy mi się również...
Może wok.
Cześć, gdzie jest
W centrum.
Nie.
Był kiedyś.
Przy...
Tam na dole.
Blisko gdzie mieszkasz.
Przy rotundzie jest jeden,
Blisko gdzie mieszkasz.
Tam na dole.
I również kojarzy mi się, że były takie...
nie Novotel, Marriott, nie Novotel.
Przy Marriotcie. Przy Marriotcie na dole.
I również kojarzy mi się, że były takie wykładziny.
Champion.
Wykładziny były.
Champion
Nie. Champion jest na górze.
A nie, Chiński ty
Chiński, tak, wok.
No to wok. I kojarzy się, że...
Tam niżej, tak?
Tak.
Kurwa.
No
dywany tam były.
Ale na górze już chyba grecka restauracja, nie ma.
A jak się ta grecka nazywa?
Nie ma ringu już tam.
Te dywany.
Chyba też byłem w tej greckiej.
Teraz jest Paros, który przenieśli z Jasnej, tak.
Chcę powiedzieć, że dywany były kurwa fajkami przesiąknięte. Czaisz i się tam jadło i było Nie, mówię kurwa o tym woku, czy nie wiem co to było. I to było chujowe. Raz tam byłem, że i też to jedzenie takie było przetłuszczone, a dywany były Przekopcone, kurwa.
turecki?
To chodziło, żeby było tłuste.
I trzeba się jeszcze stestować, ale tak, ale to mi się kojarzy i to piwo tam ludzie pili.
Jakie macie znaki zodiaku?
Leo.
Ja też.
Pisces.
Pisces? Jaki pisces?
Nie wiem, co to jest. Pizda?
Pizdes.
Pizda. On jest panna chyba.
Bufon.
Nie.
Bufon. A wiecie czemu ma bufon? Pokaż tapetę swoją.
Ciekawe, czy zmieniona, czy...
pokaż, <laughs> Kurwa. Wiecie czemu ma bufon znak zodiaku? Zobaczcie, jaką ma
Zawsze będzie go męczył tym, nie?
No jak można być takim zuchwałym bufonem? Rozumiem tego kotka, gdy tylko miał, ale wrzucił siebie świeżo po barberze.
Bo kot tu, ale bez swojej twarzy, nie? Powiększony kot.
Tak. Albo Natalia na przykład z kotem, nie? Albo dobra, jeżeli oni by byli we dwójkę z kotem, nie? A on jest sam, kurwa, bez Natalii z kotem, nie? Bufon po prostu.
Największa tajemnica jeszcze, największa tajemnica na koniec będzie.
Ja mam kotka.
Tylko
Jodę.
No ty tam nie odbijasz się czasami gdzieś?
Nie mam, nie.
W szybie?
W ogóle.
W oczach się odbijasz.
3,49.
3,69.
3,47.
3,46.
Jest butelka, więc pewnie 4,20.
To wiesz, że ty możesz wygrać jak jest 6, 7, 8.
4,20 i powiedziałeś 49, dobrze pamiętam?
Ja powiedziałem 3,49.
Czyli 69, bo to już chwilę ten.
Tak.
69, czyli <laughs> Robur punkt.
No.
Ile Robur?
3,99 kosztowało piwko.
No.
Robur siódmy punkt, proszę państwa.
Gratulacje, Robur, jesteś mistrzem.
Wczoraj pojechał i paszył.
A ty nie masz, kurczę, w dupie jakiegoś komunikatora, że oni ci klikają i jaka cena jest?
Wczoraj byłem na zakupach, tak.
Ma, Bartek mu wysyła.
I ty wyczuwasz po prostu w dupie te brzęczenie, tak?
Bartek mu wibracje wysyła. Widziałem, jak klika tak.
Tak oszukują w szachach podobno. Kurde, nie wiedziałem, że tak dobrze znam owce. Zajebiście.
Chuja znasz, kurwa.
Ja pierdolę, jebane kalambury.
Gnoju, gnomie.
Kurwa, 5000 kalorii.
Chcesz zetrzeć moje też, bo jestem mistrzem. <laughs>
Łatwe, miałeś stół jedzenia, kamerę ustawiasz, nagrywa kamera.
Ta, no już na bank byś się 5000 kalorii byś powiedział.
Nagrywa kamera jego vloga, 5000 kalorii.
No, byś powiedział, kurwa, w sekundę 5000 kalorii.
Kurwa. Kaja, no to napinka. Możesz śmieszną napinkę zrobić.
Robiłem wszystko, robiłem, kurwa, ninja.
Chuja robiłeś.
Mordo, miałeś...
Ta chuja.
Robiłeś coś takiego, kurwa.
Ty, kurwa, chuja robiłeś i dostawałeś punkty za to, że trenera Raubo żeś, kurwa, odwrócił.
I tak.
Mogłem wam, kurwa, mogłem im pokazać hasła.
I Kaja w warkoczach chodzi, kurwa, codziennie. Warkocz, kurwa.
Mogłem hasła pokazać.
Wybucha alkomat.
To białe w kubę leci.
O, już prawie promil mamy.
Zero.
Dużo, dużo.
Kurwa, to jest dużo. To szybko to idzie.
Ja nie wiem, ale przez chwilę samo, no może ze dwa dokończyłem, ale...
Szybko to idzie, ty.
Powiedzmy, nie wiem, osoba, która się rodzi, ale nie uczy się języka i umie tylko podstawowe dźwięki takie, wiesz, wydawać, to jak ona myśli?
Ale no to wystarczy rozkminić, tak samo jak myślą zwierzęta, tylko nie wiem, jak to opisać, nie? Ale no póki się nie nauczy języka dziecka, no to ono myśli tak jak zwierzęta.
Instynkt.
No ale to jest coś więcej niż instynkt, nie? Bo instynkt mają wszystkie, a niektóre zwierzęta jeszcze myślą.
No wiesz po prostu czasami, że cię boli na przykład coś, nie? To mówisz wtedy kurwa, nie? Jak jesteś Polakiem, czy towarzyszy temu jakaś myśl? Wiecie, o co chodzi?
No towarzyszy, no boli mnie.
Taka czysta myśl w żadnym języku. No jest ból i jest po prostu taki wstrząs, nie? I co dalej? Ciężko jest sobie wyobrazić, że nie myślisz a, albo o, a, e, e.
Ała. Auć.
Kto sobie myśli może? Że mówi i myśli sobie.
<laughs> No chyba takie...
Tak jakby mechanizm radzenia sobie z bólem, nie? Po prostu, no, na przykład chce mi się srać.
Chyba po prostu takie odgłosy, nie? I tyle, no.
Co miałem sprawdzić?
Mówiłeś o batonie.
Ojej, Tabasco
Nazwę.
A nazwę, idiota!
jest tam.
<laughs> Idiot! Ty idiota!
Kurwa! No kto kupił to piwo, to
Trzy.
To
idiota.
Czekaj, przeczytałem Imperial,
skąd to jest?
Z jakiegoś takiego sklepu, gdzie sprzedają same takie kraftowe piwa.
jest Imperial Stout, a przeczytałem Imperial Slut.
Weź pokaż.
Imperialna dziwka.
A ile ma procent?
Ale bzdura.
10,5.
Bzdura, o, piwo bzdura, ty.